Zaczynamy. Dobra widzowie, zaczynamy piąty już odcinek z rzędu. Dobra, sorry, wiem, że to nie jest z rzędu, ale powiem tyle, jak nagrywałem ten odcinek, to myślałem, że się wyrobię. Przez to, że ostatni moment, jak powiem tyle. No nie wyrobiłem się, więc nie z rzędu. Tutaj trochę powiedziałem kłamstwa, ale wtedy jeszcze tego nie wiedziałem. Znaczy w sumie nie z rzędu, czwarty z rzędu, ale piąty odcinek z Cobblemonów. Tak, jest kolejnym. Powiem tyle. Myślałem, czy go robić daily, ale powiem tyle. Tak, jak wiecie już po tym, że ten, no to ten. No czwarty odcinek nie przyjął się jakoś super, ale no wiecie, no jeden odcinek by się lepiej przyjmował, jeden gorzej, więc z takim podejściem nagrywam ten odcinek. Nie? Więc powiem tyle. Bardzo chętnie zacznę. I naprawdę lecimy dalej z tą przygodą. Jakby wchodzimy na zimowy biom. Nie wiem, czy cokolwiek może się zrespić na zimowym biomie. Nie mam pojęcia. Ale mam podejście, że może się coś zrespi. Jakby, tego co pamiętacie, nie jesteśmy na zimowym biomie. Jesteśmy koło. To znaczy, że no jeszcze chwilę będziemy musieli... Boże. To... Nie, <laughs> wiecie co? Chwilę to potrwa, nie? Ale ten. Na pewno jestem szczęśliwy, że poprzedni odcinek się <laughs> że... Powiem tyle. Uświadomił poprzedni odcinek, że nie każdy odcinek będzie tak świetny jak poprzedni i że warto po prostu nagrywać. Jedyne, czego się boję tutaj, to tego, że mogę się zapaść w sypkim śniegu. Ale mam nadzieję, że to nie nastąpi. I robi się noc. Tak, robi się noc. Wystartowaliśmy odcinek, a tu już noc. No. A nie, jeszcze nie. Ładna jest tutaj pogoda. <laughs> Killer Bunny, nie? Znaczy, wiecie, ja wiem, że to nie jest Killer Bunny. Ja wiem, ale wiecie, ten, no po prostu takie, wiecie, uszy takie ten, no i tak po prostu, wiecie. Oj, to powiem wam tyle, zabolało. Mam nadzieję, że ten odcinek się trochę lepiej przyjmie niż poprzedni. To raczej nie będzie trudne. <laughs> Ale no. Lecimy. W sumie to jest lód. Lód. Ja mam łódkę. Chyba rozumiecie.
<laughs> Wiecie co? Ja coś dzisiaj tak jakoś dziwnie wyrzucam itemów dużo, ale lecimy. Ło! Szkoda, że taki mały lód był. Tak trochę szybko, szybko, nie wiem, czy zauważycie. Spadłem. Ja nie umiem jeździć w Minecrafcie łódką po lodzie. Kolega zawsze, taki mój kolega, no ja miałem kiedyś takiego kolegę, to on uwielbiał jeździć po lodzie łódką i powiem tyle. Ja nienawidzę jeździć po lodzie łódką, bo to jest według mnie tak głupie. Ale no. I tu widzę, że są te lodowe Pokemony. To może jakiegoś złapiemy. Ale to jeszcze zobaczymy, bo nie jestem z małej części z nich fanem. Ale no. Lecimy szybko dosyć. Mam nadzieję. Żeby znaleźć jakąś naprawdę fajną strukturkę w tym odcinku, to po prostu płyniemy tą łódką, nie? Mam nadzieję, że w tym odcinku będzie jakaś struktura. No, jakakolwiek. Nie. Ale żeby była. Więc ten. Jakby coś to chciałam powiedzieć jedną rzecz, że możecie pisać w komentarzach, co chcecie, żebym jeszcze zagrał, bo no. Jakby możecie pisać jakieś modpaki, jakie chcecie, żebym zagrał, czy coś. Jakby może coś wybiorę. <laughs> Nie? Ale na pewno powiem tyle, że zastanawiam się nad Cupheadem, ale z tego, co widziałem. Ale nie wiem, czy będziecie chcieli. To możecie napisać w komentarzach, czy chcecie Cupheada. Ale możemy coś nagrać, coś na Robloxie. A to już byście musieli napisać jaką grę, bo ja nie mam pojęcia. Co wy byście chcieli na Robloxie, nie? Mam nadzieję, że w ogóle na tym biomie możecie cokolwiek zrespić, bo <laughs> nie sprawdzałem. <laughs> Nie, ale powinno móc się coś zrespić. Nie? Ale ten, już tu lecimy. Dobra. Ten, lecimy, lecimy. Nie śpimy.
Ja powiem tyle. No, staram się, żeby odcinki były daily, ale wiecie, może któregoś dnia nie być tego daily, ale raczej będzie już trochę daily, bo staram się wam robić daily, daily, bo wiem, że chcecie. Jestem dosyć zaangażowany w kanał. Odpowiadam na komentarze, jak jakieś są. Zazwyczaj wcześniej nawet. Ale no, okej, dobra. Powiem tyle. Chciałem strukturę. Ale to musiała być ta akurat? Jakby nie wiem, czy wy widzicie, to jest Ocean Monument. No to jajco. Przez 5 minut nie możemy niszczyć bloków. Widzicie? To jest zwykły lód. To się tyle niszczy. Oj. No, to powiem wam tyle. Ach. Szkoda, że akurat ta struktura musiała być, nie? Powiem tyle, że ja nie lubię tej struktury strasznie. Tak, zlutujemy ją oczywiście kiedyś. Zrobię sobie tu waypoint. Te guardiany. No już tego bloku nie zniszczę. To już ten. Czyli przez 5 minut nie możemy niszczyć bloków. Znaczy, możemy, ale jak komuś się chce, to ja powiem tyle. Powodzenia, nie? Powodzenia, bo mi by się nie chciało. Naprawdę, szkoda. Szkoda naprawdę, że akurat ten głupi struktura i ten efekt, bo to wnerwia, ja wiem, ale no co ja mam zrobić, nie? Jest łódka. Fajnie, fajnie, nie mam łódki. No ale ja muszę mieć łódkę. <laughs> Nie? Skraftuję. Nie mogę marnować tych bloków, bo powiem tyle, że ich nie zbiorę. No tak. No tak. Wiecie co? Zostawimy ten crafting. Nie chce mi się. Ten efekt to jest po prostu najgorsze, co mogło mnie spotkać, nie? Bo ja mogę niszczyć, ale to jest naprawdę... Nie lubię tego efektu. Powiem tyle. Nie lubię tego efektu. Nie lubię, nie lubię, nie lubię.
No ale no musimy. Co to był za Pokemon? Znaczy ja wiem, że był, ale nie pamiętam, jak on to się nazywał. Cryogon. Zobaczymy lód. Jest jakiś lód? A, widzę. Właśnie mój lód, nie? Fajnie by było, jakbyśmy złapali jakiegoś Pokemona, ale z tym może być ciężko. Nie? Bo no nie mamy zbyt dużo. No tak. No tak. No łóżka nie zostawię. <laughs> Nie? Problem w tym, że łóżka nie zostawię. No i ten. No to powiem tyle. Gdzie jest to łóżko? O nie. Co? Fajnie by było, jakby się znalazł jakiś Pokemon, żebyśmy zapali i ten. Farfetch'd! W sumie, wiecie co? Ja lubię Farfetch'da. Ja lubię Farfetch'da. Akurat Farfetch'da to ja lubię. Jest Farfetch'd. No nie, nie, nie. Dobra, jest. Lecimy. Shadow Sneak. A, no tak. Dobra, pek. Oj, oj, oj. Dobra. Oj. Oj. Dobra, Razor Leaf. O! Oj. Go. Dobra. Powiem tyle. Mhm. Dobra, nie, dobra. Po prostu to trzeba być ten. Proszę. No nie, no. Jestem in mood, jestem in mood. A! Uj. Dobra, jedna szansa. Proszę. Farfetch'd, wejdź. Dobra, raz, dwa. Jest! Dobra, mamy Farfetch'da. Dobra. Dobra. Fajnie jest. Zobaczcie, jest Farfetch'd. Kaczuszka. Mamy kaczuszkę. Dobra. Ale nam się skończył efekt, więc możemy zebrać łóżko. Normalnie.
Możemy dalej iść. Dobra. Jest super. Nie? Wracamy. No dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek nie skończy się tak samo jak poprzedni. Znaczy, no bo poprzedni złapaliśmy jednego Pokemona i znaleźliśmy dwie struktury, tylko że no nie były zbyt ekscytujące te struktury. Nie? Jakby ja powinnam trochę bardziej się zająć Pokemonami, ale no. To zajmiemy się później. Znaczy wiecie, <laughs> ja tak mówię później, później, później. Ciekawe, kiedy będzie to później, ale... Dobra, kolejna wieża, no. Ja to mam naprawdę jakieś farta do tych wież, ale... Nie potrzebujemy tyle tych wież, powiem tyle. Znaczy, dopóki nie mamy wyewoluowanego tego Gingola, to nie, no to nie będę jakoś narzekał, nie? No ale jak w ogóle Gingol się respi tak normalnie? Bo tutaj widzę ten napis, nie? Bo powiem, że akurat Gingol to się respi, tylko wiecie. To? To Gingol może być z tej swojej skrzynki? Znaczy, ja nie wiedziałem. Dobra. To wchodzimy. To jest chyba jakaś inna wieża. Nie, no dobra, to jest ta sama wieża. Te same szeszetki. I to jest ta sama. Dobra, no tylko że to jest chyba jakiś mały wariant tej wieży, bo... No, to nie wydaje mi się, że to było jakoś dużo tych monetek. Ja chyba muszę przeczytać w ogóle na Wikipedii i my musimy dać mu tych monetek, bo... No, mam nadzieję, że nie jakoś dużo. Ginkol kolejny. Ja nie wiedziałam w ogóle, jak można się respić te Pokemony. To jest szaszetka. Wiecie co? Mam nadzieję, że nie będzie tam jakoś, że nie było tam jakoś dużo tych... Jak spadło, to spadło. Gingol kolejny. Tylko że ja nie mam z nim szans, ja nie mam Pokemonów, nie? To jest problem, ja nie mam Pokemonów. Znaczy, no chyba, że to nie jest Gingol, ale... Nie oszukujmy się. On tak stoi według mnie tylko... No, wiedziałem. Wiecie co?
Czy ja nie mogę postawić łódki? Powiem wam tyle. No nie jest to idealna sytuacja. Uciekniemy. No ja nie widzę innego pomysłu. Powiem tyle. Dobra, Flet. Znaczy, w sumie mogłem go pokonać siekierą. Dobra. Wiecie co? To już i lecimy na szybciorku. Nie. To polecimy na szybciorku i powiem tyle. Mam nadzieję. To... Co? Kiedy? Ja nawet nie wiedziałem, że to się tak respi często. A! Dobra. Dobra, jednak nie jest tak źle. Ten w skrzynce King Kong ma chyba nawet dobry loot. Możemy zobaczyć w sumie w Pokédexie. Zobaczmy sobie w sumie w Pokédexie. Gimghoul. Gimghoul 999 numer. Loot. Dużo relic coinów. No to to jest dla mnie okej. Dla mnie to jest powód, żeby... Tak, żeby spadł. Widzę, że tam relic coiny. Tylko że ja tak się nie sklaczuję, nie? To już możemy... Wiecie co? Wierzmy, że się nie zabije. No nie. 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 Dobra, wiecie co? Dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy. Nie mam czasu. Bo wiecie, długo mi zeszło na iściu tutaj, więc powiem tyle. Boże, King Gold. King Gold musi tutaj sobie tak stanąć. Wiecie, jeszcze dzień jakby fajnie by był, nie? Nie myślałem, że to mi zejdzie aż tyle serc, powiem tyle, tak szczerze. Więc ja się z wami żegnam. I nara!